Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku w grze Supermarket Together. I jest ze mną ponownie Szymon.
Witam.
No. I będziemy kontynuować tam, gdzie skończyliśmy, czyli w dzisiejszym dniu, poza tym, że przygotowujemy się jak zwykle, zamawiamy produkty, będziemy mogli nowe produkty wprowadzić, nowy punkt franczyzy e, wydamy. Właśnie, co to będzie? To będą napoje, nie? Takie herbaciane.
A nie chciałaś owoców?
E, owoce bym chciał, ale one są daleko.
A.
Daleko w hierarchii, że tak to powiem. E, więc jeszcze, jeszcze nie jesteśmy w stanie, niestety. E, tak, tak. Dobra. Ja robię duże zakupy, ale liczę, że dzięki temu nam e, starczy na cały dzień. A i tak nie wyszły tak duże. Wczoraj było za trzy i pół tysiąca. No ale dobra.
No pewnie to wczoraj zostały jakieś takie rzeczy.
Pewnie tak, no.
Cat, cat food został.
Znaczy na pewno zostały, bo są na półkach. E, a wtedy tak było ciężko, że półki były też trochę pustawe. No. A tylko ja to nie odkładam w żaden logiczny sposób, tylko im odkładam na półki, żeby wiesz, chodzili z tym. Eee, no, no i tak. Eee, zaraz się odłoży kartony, to oni będą mogli to rozkładać. A oprócz tego będzie można się przygotować. Mamy w zupełności wystarczająco pieniędzy na to, żeby zamówić nawet i półki, no i oczywiście nowe produkty. W sumie już mogę, jakbyśmy bardzo chcieli, to możemy nawet zrobić Dairy Products dwa i Infusions, czyli te napoje. To będzie łącznie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć i sześć produktów, czyli jedenaście nowych produktów by było. Pytanie, czy chcemy od razu dwa, no jakby, no wiesz. <laughs>
Dużo nowej roboty.
To jest dużo nowej roboty, no. Ile taka ma? Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli trzy nowe takie by się przydały. Mm, półki sklepowe. No a z drugiej strony mamy pieniądze, chyba na to.
A, chwila, chwila. Dairy, dairy products to będą przecież te zimne produkty. Więc to będzie...
W sensie mleczne.
Znaczy, no tak, ale chodzi mi o to, że pewnie będą wymagały lodówki. Na przykład masło.
A, no.
Jogurty też są. Sery, no, więc wydaje mi się, że to wszystko... Ok, czyli jedno by było do lodówek, a drugie by było tutaj. Zobaczymy, <laughs> gdzie by było. A raczej półki, Basic, bo są no, wymagania Basic Products jeden. Mm. No i tak, e, przypominam właśnie, e, póki jeszcze nie zaczęliśmy, o tym, co ostatnio powiedziałem, czyli o możliwości zagraniu z nami. Będzie specjalny odcinek e, z widzem, tak to nazywam na razie, e, z okazji pięćdziesięciu subskrybentów, bo zbliżamy się do tego całkiem sprawnie. E, z, no, z tygodnia, na, z tygodnia, nawet z, praktycznie z dnia na dzień coraz szybciej, e, co mnie cieszy. No i właśnie chciałem taki pierwszy, pierwszy specjalny film e, zrobić na pięćdziesięciu e, widzów, tak, subskrybentów, e, żeby wziąć udział e, i móc z nami zagrać, czy też ze mną, czy właśnie zobaczymy też, jak to wyjdzie, ale myślę, że z nami to zawsze raźniej, im więcej osób. To wystarczy subskrybować kanał i w komentarzu napisać tak naprawdę hashtag sam, ale też można po prostu, że chcę zagrać z wami, hashtag i który jest podany w opisie, albo też na przykład jaką grę preferowalibyście. No i mamy tutaj na myśli raczej te, co się pojawiały na razie, czyli Supermarket Together, Human Fall Flats, coś ze wspólnych było jeszcze? <laughs> Unraid w teorii <laughs> mogłoby być. Mm. No, Mike.
No, Unturned miało być, ale nie było.
Unturned miało być, tak, ale e, nie, nie ujrzało nigdy światła dziennego, no ponieważ to by nie miało sensu. Sami musieliśmy się nauczyć tej gry, po prostu. I trwało to zbyt <laughs> długo, po prostu.
Brak łóżka jest...
O, ale my się też strasznie baliśmy cokolwiek robić na początku.
It's a pain.
Zwykłe zombiaki nas okładały.
Chyba wszystko wynieśliśmy.
Właśnie wszystko wynieśliśmy, a oni już też skończyli swoje, więc można zacząć... A nie, chwila. Eee, produkty. To może tak, odblokujmy te Dairy Products, bo do nich będą lodówki. Jeżeli będzie nas stać na duże lodówki, to to dobrze. Ło, a to freezer, jeju.
Aż tak to nie potrzebuję. Ciach i super, stać nas na dwie. No to co? Eee, dwa, trzy, cztery, pięć. No i od razu po dwa zamówię. No i starczy wtedy. Co się tak. Możesz pomóc, bo to musimy sami rozłożyć. Co to jest? Cheese, ale jaki... Hmm. No jakiś ser, dobra. No więc tak, te gry. Unturned w teorii też może być. A jest, free to, jest on free to play, więc bez problemu. Każdy, kto ma Steama, może sobie go pobrać. No i co? Właśnie tak rozmawialiśmy swoją drogą o tym pomyśle, żeby Unturned zrobić serwer z widzami, no ale to myślę, że na razie by trzeba poczekać, aż trochę widzów będzie więcej. Mm.
Czy właśnie niewiele trzeba, żeby wypełnić tak naprawdę ten świat, bo to, te, te, ta mapa, jak masz pierwszy już swój yy, jakiś tam pojazd, nawet to rower, to mapa już się robi całkiem mała, więc yy, jakby wiesz, poza naszą bazą pojawiły się z cztery nowe, to jakby to, to, to już jest dużo, nie?
Mhm. No tak. Mhm. E...
Tak trochę samotny ten świat.
Zastanawiam, czy mozzarellę wykładać na dwie półki, czy...
Nie wiem, ja wszystko na jedną na razie układam. Zobaczymy, czy będzie trzeba, czy nie.
Dobra, to jeszcze schowam gdzieś od tu.
Już wszystko zebrane.
Dobra. E, to dam już od razu jeden tu, jeden tu i niech się dzień zacznie. Następnego dnia on po prostu... E, on, oni, e, nie, my. <laughs> Pewnie pójdziemy w tą dalej gałąź ulepszenie. No chwila, co mi tutaj już tu? zero, jeden, zero, jeden. O, proszę.
Kasjery nie ma.
Już idzie. I will attend this cashier. <laughs> Dobra. Dobra, dobra. Zobaczymy, jakie obroty się dzisiaj zrobi.
<laughs> Co ty okładasz biednych ludzi? <gasps> O nie, tragedia. <laughs> Szybko, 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 no bo przecież nie ustaliliśmy cen, ja nie ustaliłem.
O. Ceny.
E, jak to było, jak się zwiększało szybko ceny. Nie tym, o tym. E, tutaj będzie za, ojej, cztery, niech będzie cztery. Masło, no kto by widział, że masło sprzedawać po cenie rynkowej? Toż to świętokradztwo. Zbrodnia w biały dzień. Mozzarelle też po cenie rynkowej, no kto to by widział? Ser musi być drogi, inaczej nie jest dobry przecież, nie? <laughs>
Yy, no. <laughs>
No. Dobra, poszło. No, teraz się przyglądać, czy nie będą krzyczeć, że za drogo. Ale raczej zrobiłem w standardowych moich widełkach procentowych podwyżkę. O. No, czy to była skórka od pomarańczy?
No, wow.
Co?
Imagine. Nie wiem, w jakiejś biedrze czy coś jesteś. Po prostu na środku kolejki obierasz sobie pomarańcze i sobie jesz.
<laughs> I jeszcze lepiej wyrzucasz to na środek podłogi, nie? Tak po prostu.
Tak, jeszcze skórkę pod nogi, tak. O.
Co?
Ojej.
Matma?
Numpad nie chciał mi... Nie, nie, numpad nie chciał mi jedynki kliknąć i cały czas pisałem dziewięć zamiast dziewiętnaście.
A. Co się stało? Telefon mi padł? Był naładowany i się wyłączył. Ciekawe. A aż tak zimno nie jest, bo jednak jesteśmy w pokoju. No dobra. Dziwne, mam wrażenie, że wcześniej e, więcej razy nas próbowali okradać.
No właśnie, nie wiem, czy nie jest tak, że jakaś taka reputacja się rzeczywiście robi, yy, że żeśmy tam spałowali tych złodziei i teraz już nie kradną, bo wiedzą, że tu pałują.
Hmm. Gdyby tak to działało, Szymon, w prawdziwym świecie.
<laughs>
W sensie tak to działa, ale gdyby <laughs> chciałbym zobaczyć taką panią w Biedronce, która bierze miotłę.
Zresztą ochroniarz też by mógł być, ale z miotłą taką, wiesz, typowo właśnie. Super wyglądało. Mhm. No. Obroty, obroty. Jestem ciekawy, jak, jak je zrobimy łącznie. No ale tak, mówiłeś, że nie jest potrzebne dużo, żeby zapełnić ten świat. Nie? Funturnet.
No bo jakby przypomnij sobie już tam, jak mieliśmy, że tak powiem, coś, yy, jakiś tam domek mieliśmy i tak dalej, to naprawdę wychodzenie z tej bazy było takim trochę niepotrzebnym ryzykiem, bo tam wszystko mieliśmy, co trzeba, tak trochę blisko, więc trzeba było rajdować tylko jedno miasto i w kółko po prostu zbierać to samo.
Coś. <laughs> No. Mhm.
Kończyło się wyzwanie, a jak są gracze na serwerze, no to będzie konkurencja między nimi, wiesz, to się jakby naturalnie stworzą jakieś frakcje, jakieś takie małe wojenki pewnie, nie wiem, kontrolę nad jakimś miastem czy obszarem.
Czyli nie chciałbyś takiego spokojnego serwera, gdzie byłby roleplay, tylko chciałbyś...
Znaczy nie no, roleplay, oczywiście, że roleplay, po prostu y, konflikty są nie do uniknięcia, ale konflikty są ciekawe. Śmieć jest tutaj, gdzie jest miotła.
Znaczy zawsze można by zrobić drużynę A, drużynę B po prostu. I zasady, na jakich się...
No, nie, nie trzeba tego, nie trzeba tego jakby robić samemu, bo to się samo wydarzy, jak się gra przez jakiś czas. No, nie mogę śmiecia zgarnąć. Jak y, obejrzysz sobie kawałek serii jakiegokolwiek y, jakby youtubera, który ci tam sobie właśnie gra, albo z innymi youtuberami na jakimś serwerze w cokolwiek, albo z innymi graczami, to nawet jeśli na początku wszyscy są przyjaciółmi, to w końcu i tak jakieś robią frakcje, bo jedni mieszkają tutaj, a drudzy tutaj, albo nie wiem.
No tak, ale przeważnie to jest taki for fun. Jakby, wiesz, nie chcesz dosłownie wymazać bazy przeciwnika ten, tylko na przykład, no, umawia się i że się będzie bitka.
Oczywiście, że tak. No tak, tak. O, o to mi chodzi, nie?
Nie wiem, nawet niekoniecznie zawsze o coś, ale po prostu bitka, no, znaczy zależnie od gry, nie? Jest na przykład, że o zamek albo e, o jakieś pieniądze, walutę, ale czasem to jest dosłownie taka bitka po prostu, żeby sobie poćwiczyć i się for fun, a niekoniecznie to jest, mówię, no bo są serwery, gdzie rzeczywiście ludzie tak robią, najeżdżają, to są rajdy i oni dosłownie no te bazy zniszczy, no znika z powierzchni ziemi, to myślę, że to by było jednak przesada.
Mhm. No. Mhm. No nie, to trochę tam niepotrzebne.
No bo wiesz, wychodzisz z serwera właśnie, albo inaczej, nawet wiesz, no bo to co mówiliśmy, żebyśmy się umawiali, te serwery by przecież nie był non-stop odpalony. Ale to i tak wciąż by było, wiesz, ktoś by nie przyszedł w dany czwartek powiedzmy, czy tam jakiś jeden dzień, co jest odpalony serwer, no to już by był, <laughs> już by mógł wrócić i już jego bazy nie ma, jeszcze lepiej ktoś inny miałby jego swoją bazę w tamtym miejscu.
Mhm.
Więc no jakoś by to trzeba było, mówię, taki naturalny mini, mini game, tak roleplayowy, myślę, że byłby spoko. No ale no.
To jest tak naprawdę dokładnie doświadczenie moje z serwera Unturned, jak grałem parę lat temu. Jak, jak sobie pobraliśmy właśnie, to, to chciałem spróbować online zagrać, zobaczyć co i jak.
Mm. No.
Yy, I dosłownie wszedłem, udało mi się ogarnąć, jak stworzyć pierwszą podłogę.
Mhm.
Wiesz, skraftować i postawić. Nie, zostawiłem podłogę i, i dobra, miałem podłogę. <laughs> Jeszcze nie wiedziałem, nie mogłem ogarnąć, jak ściany postawić. Okazało się, że słupki trzeba stawiać. Yy, ale wtedy tego nie wiedziałem.
Mhm.
I postawiłem sobie tam taki, taki kwadrat dwa na dwa z podłogi.
Mhm.
Miałem takie, okej, tu będzie moja baza, nie? I będzie, będzie dobrze i, i w ogóle. No ale już było późno, poszedłem spać.
Mm.
Yy, I wróciłem kolejnego dnia i, i już nie było nawet tej podłogi.
No. I to mówię, to już no po prostu się odechciewa po...
No.
szybko wtedy. A no mówię, jeszcze jakby był taki e, e, no właśnie co? Roleplay, że się umawiamy, nie? Ktoś bierze, ktoś będzie właśnie tym rolnikiem, ktoś mechanikiem, będzie, wiesz, kilka osób wyznaczonych e, bardziej od strony zaopatrzenia wojskowego, broni, cokolwiek, no to to się stworzy taką <laughs> i w idealnym koncepcie harmonijną yy, osadę. A w praktyce, no to różnie mogło <laughs> być. No, no w sumie to zależy, jakby się chciało to zrobić, bo ja myślałem, żeby to było, wiesz, na jakimś, tak samo jak, jak i serwer, tak samo na Discorda, nie? Serwer.
No oczywiście.
No, ale to rzeczywiście...
Jeszcze trzeba.
O, złodziej, złodziej, złodziej. Gdzie jest złodziej? Tu jest złodziej.
Go.
Szybciej ucieka.
Dobrze.
O, ale... Ale nam tutaj okradł. Jeszcze mało.
Whoop his ass.
Hit me harder. No. <laughs> Słuchaj, widzisz ile tych puszek? Karmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć karm ukradł. To byłoby
Pyta...
strasznie duży. Znaczy kosztowna kradzież.
Najgorsze, że dostajemy... Nie można tak na półkę z powrotem położyć, tylko dostajemy rynkową, nie?
No ale lepiej dostać rynkową niż...
No tak.
Aczkolwiek fajnie, gdyby wracało na półkę samo. Ale no też to byłoby nierealne. <laughs> O ile bicie złodziei jest realne. Czy czegoś brakuje tutaj? Paty są, jedzenie to jest. Widzę, że masz dwie miotły już przy sobie.
A, no. <laughs> Double efficiency.
Mhm. Jedna na lewą rękę, druga na prawą rękę.
Dokładnie. By, wiesz, równowaga była, jak biegasz.
Chyba jak okładasz.
Nie, to wtedy po prostu kręcę się dookoła własnej osi i wiesz, jakby
No tak.
jest pole dookoła którego zadaję damage.
No dobra. Sobie radzi całkiem nieźle. A co dokłada? Cały czas zasuwa, ale nie zauważyłem, żeby dopóki rzeczy mamy w magazynie, to wystarcza jedna na razie. Jedna pracowniczka, czy też pracownik do dokładania produktów. No to trzeba będzie przemyśleć, pomyśleć, zobaczymy. Z tym Unturned. Może, może coś zrobimy. Ale to myślę, że na początku można by po prostu sobie zawsze samemu odświeżyć, albo właśnie ten, ja bym filmik chciałem zrobić e, tutorialowy, czy też recenzję. Zawsze to też będzie, no, ktoś, kto jest zainteresowany grą, albo nie, nie jest zainteresowany. O, ty złodziej, no.
Złodziej.
Nie jest zainteresowany, bo nie zna, no gonię gry, no to by mógł ją poznać sobie.
Gonisz ją? <laughs> Widzę, jakby akurat tak za słupem stanąłeś z mojej perspektywy.
No.
Widziałem tylko jakby od tyłu twój łokieć wychylający się, biorący zamach, a potem ją wylatującą z drugiej strony słupa.
No. Nie ma, nie, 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 nie. Nie ma takiego okradania nas tutaj.
O kurde, sześć koła mamy.
Mhm.
dziewiętnasty level.
Tak, no. No jest, następnego dnia spokojnie można by pójść w Infusions, napoje, herbatki. No. Ale to pytanie, czy będziemy robić następny dzień? E, czy, czy, czy też odpuścimy? Dzisiaj będzie taki pojedynczy. W sumie jeszcze ten dzień kończy. Wybiła dwudziesta druga trzydzieści.
No. Już koniec.
No, tych dolarów trochę jest.
A, tutaj gotówką płaci. Wszyscy.
No. Chodzą ładnie.
Prawie siedem tysięcy.
No, będzie można pomyśleć nawet nad estetycznymi ulepszeniami. <laughs> W razie co. Albo kasę samoobsługową dać, żeby sobie sprawdzić, jak sobie...
No, jeszcze jest szansa, że ona nie działa do końca, nie?
No ale nawet jeśli...
Jest.
Znaczy to jest raczej mało, tam po prostu, wiesz, dał w nawiasie uwagę, że w razie gdyby były jakieś takie problemy, to żeby do niego pisać yy, i go oznaczać, on będzie w następnym patchu na pewno zwrócił uwagę na to, jeśli coś właśnie się będzie pojawiało.
Mhm.
Ale to wiesz, to nie...
dwa i pół tysiąca za self-checkout.
No niby jest sporo, no ale z drugiej strony mówię, trzy tysiące na uzupełnienie produktów. Hmm.
A ile kosztuje nas pensja kasjera?
Kasjera? Ojeju.
Mhm.
Nie, będzie w podsumowaniu. Wydaje mi się, że to było około osiemdziesiąt dolarów na dzień. Nie, nie dużo. Albo nawet mniej. Ale no.
Hmm.
Nie no, jakby oni są opłacalni. <laughs> Nie, generalnie nie ma co y, z nich rezygnować. Jestem w sumie ciekawy storage. Gdybym dał jedno tu i jedno tu. Storage. Co robi storage?
Kurde. Oni robią dziesięć koła miesięcznie.
Ech. Zaraz
A jeszcze podatek od tego, no to pięć.
Trzeba by doczytać, co robi storage, bo restock to oni donoszą, ten storage to mi się wydawało, że oni domów-, domawiają i do magazynu wkładają, ale
To nie tak cudownie. Nie można jednego dodać i zobaczyć?
no dodałem, ale nic się nie działo. Po prostu sobie przyszła tutaj i stał.
No. No to pewnie jak tam są na drodze wyrzucone kartony, to będzie przynosił do magazynu.
Może, w sumie można to sprawdzić nawet teraz, domówić jeden produkt i s-, tak w-, dla celów naukowych to zrobię nawet. O.
I tak będzie trzeba domawiać pewnie.
Tak, tak, ale to chcę tak, wiesz, tylko sprawdzić. Jest produkt, o i idzie, no.
No i idzie po niego. Czyli ona będzie na, szaf- na półki rozkładać i ktoś będzie odkładać z półek na regały.
Znaczy, no tak, tak można ustawić.
W sensie z magazynu, nie?
No.
O, no.
To już w ogóle praktycznie full automat by był. Jeszcze jednego na kasę, <laughs> jednego do ochrony i można tylko, wiesz, klikać blikiem, <laughs> produkty zamawiać i resztę robią sami. No dobra. A to co? Eee, kończymy ten dzień i kończymy odcinek, czy kończymy ten dzień tylko i lecimy dalej?
Eee, nie wiem, obojętnie.
Dobra. To ja myślę, że wyjątkowo zrobimy, znaczy wyjątkowo, po prostu dzisiaj zrobimy sobie ten jeden dzień. E, siedemset dolarów na plus, zero kradzieży. O, i tutaj będzie, ile jest tam? E, sto dwadzieścia dolarów na ich dwóch, czyli sześćdziesiąt dziennie. Nie osiemdziesiąt.
Aha, sześćdziesiąt, dziesięć. No to okej.
No. Nie, całkiem niezła dniówka. Taka...
Mhm. No, dwieście czterdzieści dziennie.
Tak, tak, no. Taka zdrowa bym <laughs> powiedział.
siedem i pół miesięcznie. Przed podatkami.
Ale że mamy pro- młodych, e, ambitnych pracowników, e, jak to jest młodocianych, to jeszcze nie muszą odprowadzać podatków.
A, no chyba, że tak.
No. A dobra, to będziemy kończyć. Moi widzowie, mam nadzieję, że się wam mm, odcinek podobał. Rozwijamy intensywnie sklep. Następny odcinek znowu będą kolejne ulepszenia. Pieniądze już są, e, przestrzeń dalej jest też. A więc będziemy kolejne punkty franczyzy inwestować. Ale tak, e, zachęcam was do oceny filmu, do komentowania, do subskrypcji kanału, żeby właśnie nie omijały was materiały, czy to ze sklepu, czy to z Manor Lords, czy jeszcze z innych e, treści, jakie się będą pojawiały na kanale. No a oprócz tego przypominam, że na pięćdziesiąt, na, z okazji pięćdziesięciu subskrypcji na kanale zrobimy odcinek z widzem, e, więc zachęcam was do udziału, e, jeżeli jesteście chętni. Mm, być może wy będziecie mogli właśnie z nami zagrać. Dobra, no to co? To cześć!
Ajeju.